Z poprzednich odcinków wiecie już, jak Cameron wpadł na pomysł Terminatora i pozyskał budżet, a także zaczął kompletować obsadę. Dziś przybliżę wam dalszy proces powstawania dzieła. Z tej strony Chewie, witam was w Cinematic Gamer. Jedną z pierwszych gier na PC-ta, jakie kupiłem za własne kieszonkowe, było Baldur's Gate. Słynna, wręcz kultowa gra. Nawiązuję do tego, bo w polskim dubbingu rolę narratora odegrał Piotr Fronczewski, którego jedno zdanie wywołuje masę wspomnień u graczy w moim wieku.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Cameron znał te zasady dużo wcześniej niż Fronczewski wypowiedział te słowa. Po zebraniu głównych aktorów, kolejne zatrudnione przy projekcie osoby, o których nie można w żaden sposób zapomnieć, to Brad Fiedel, kompozytor, który w tamtym czasie miał doświadczenie tylko przy produkcjach telewizyjnych,
Needless to say, when you come to music, that's where you literally have no money left.
They had a low-budget action picture. That's what it was billed as. So I was like, oh, okay. It wasn't anything I was super excited about.
a który później stworzył legendarny temat muzyczny rozpoznawalny po dziś dzień.
So I sat down, and I must say I wasn't cynical, but I always was sort of, when, you know, Jim had a lot of big feelings about the film and passion for it, so when he spoke about it, it was very impressive, and I'm sort of, part of my brain's going, well, let's see, and I'm watching the film, and 10 minutes in, I'm going, it's here.
Drugą osobą, o której należy wspomnieć, jest nieżyjący już niestety geniusz praktycznych efektów specjalnych, czyli Stan Winston,
Based on what it was initially a painting that Jim Cameron had brought to me. Jim Cameron happens to be a brilliant artist. He had this character in his mind before he even wrote the script.
który w licznych wywiadach wskazywał Terminatora jako dzieło, przy którym najbardziej rozwinął swój warsztat.
A huge breakthrough in my career and a certain methodology of technology and the beginning of a growth cycle of what we can do and what we can't do or what we should push ourselves to do came from all of these precursors, and it was the first Terminator.
Osiągnięcia na tamten czas przełomowe do tej pory bronią się wyglądem na ekranie. Charakteryzacja wygląda tak dobrze, że do tej pory trudno rozróżnić, kiedy widzimy ujęcia ucharakteryzowanego Arnolda Schwarzeneggera, a kiedy sztuczną gumową replikę jego głowy. Nikt wtedy nie spodziewał się, że będzie to początek legendarnej serii, która mocno odciśnie swoje piętno na popkulturze.
Yeah, what we could never have predicted was the way that it sort of permeated pop culture, and the combination of that character and that role with Arnold playing it and then him going on and the Terminator becoming this kind of pop culture icon. That's impossible to predict.
Nikt też nie spodziewał się, że James Cameron zostanie nazwany wizjonerem kina i chyba można to śmiało powiedzieć najbardziej kasowym reżyserem w historii. Cała
I'm the king of the world!
Cała historia przedstawiona w pierwszym Terminatorze jest bardzo prosta, a to, co ją wyróżnia, to przede wszystkim realizacja. W przyszłości system wojskowej obrony Skynet po uzyskaniu samoświadomości buntuje się przeciwko ludzkości. Całość akcji odbywa się w latach 80. i od samego początku jesteśmy rzucani w wir wydarzeń, dowiadując się, o co tak naprawdę chodzi z retrospekcji opowieści Kyle'a Reese'a. Film był niemałym sukcesem zarówno artystycznym, jak i komercyjnym. Nic dziwnego więc, że otworzył Jamesowi Cameronowi drogę do wielkiej kariery i zaprowadził na stołek reżyserski drugiej części kultowego Obcego.
Aliens. This time, it's war.
W 1991 roku James Cameron wypuścił do kin drugą część filmu o podtytule Dzień Sądu, która w pełni ugruntowała jego pozycję w historii kina. Ale o tym w kolejnym odcinku. To był Chewie i Cinematic Gamer. Do następnego.